Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy, wszystkich was w studiu oczywiście. Jeszcze raz pozdrawiam noworocznie. No i jedźmy, bo dzieją się bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. No, dzisiaj miało być ogłoszone orzeczenie Sądu Najwyższego na temat legalności taryf. No, nie doszło do tego jeszcze, zostało to odroczone, zobaczymy, co będzie dalej. No ale o tym trochę później. W każdym bądź razie dzisiaj jest Labor Friday, czyli dzień, w którym się raportuje raz w miesiącu sytuację na rynku pracy. No i tutaj specjalnie dużych nie było wyskoków i dobrze, dlatego że gdyby ta sytuacja na rynku pracy się zbyt dobrze, za bardzo poprawiła, to mielibyśmy problemy potem z obniżkami oprocentowań. A tak to praktycznie rzecz biorąc reakcja dziesięcioletniej noty była no, tak skokowa, ale pozytywna. Można powiedzieć, że nie zmieniło się za dużo od wczorajszego dnia. Także jak na razie to jest pod kontrolą. Mieliśmy 50 tysięcy nowych miejsc pracy zaraportowanych, a spodziewano się 60 tysięcy. Była poprawka z listopada z 64 do 56 i z października z minus 105 do minus 173. Średnia stawka godzinowa wzrosła o 12 centów do 37 dolarów i 2 centy na godzinę. Z miesiąca na miesiąc zarobki godzinowe wzrosły o 0,3%, tyle się spodziewano. Z roku na rok wzrosły o 3,8%, spodziewano się 3,6%. Unemployment rate, pomimo że tak kiepsko tam niby z tymi nowymi, ale unemployment rate spadł, czyli poziom bezrobocia spadł z 4,6 do 4,4. Spodziewano się, że to będzie 4,5%, to dobrze. U6, underemployment rata spadła z minus 5 do 13, Labor Force Participation z 62,5 do 62,4. Także tutaj mamy Consumer Sentiment Index również praktycznie troszeczkę w górę, także to jest też pozytywna informacja, bo czujemy się troszeczkę pewniej, mimo tych wszystkich zawirowań, mimo wszystkiego. Także, no cóż, a praktycznie rzecz biorąc z tymi rewizjami powiedzmy, tych nowych miejsc pracy za poprzednie miesiące. No, jesteśmy tak patowo trochę, no ale no, taka jest sytuacja. Olbrzymia ilość ludzi, szczególnie tych pracowników rządowych, straciła pracę. Także reakcja była troszeczkę taka skokowa, ale już w tej chwili można powiedzieć, że zostało to przetrawione i jest pod kontrolą. Ważna informacja, Donald Trump w czwartek zaanonsował, że daje polecenie do Fannie Mae i Freddie Mac, które są jeszcze rządowymi, znaczy firmami, które są pod kontrolą rządu federalnego, żeby zakupiły 200 miliardów MBS-ów, Mortgage Backed Securities. To są te, powiedzmy, instrumenty finansowe, które no, wymiarują nam praktycznie pożyczki hipoteczne. I to jest właśnie w tym celu, żeby obniżyć oprocentowania pożyczek hipotecznych. Jak na razie jeszcze nie było jakiejś takiej wyraźnej reakcji, ale prawdopodobnie do tego dojdzie. Te pieniądze, te 200 miliardów mają nie pójść z Federal Reserve ani ze Skarbu Państwa, tylko właśnie z tak zwanego balance sheet tych właśnie dwóch firm, Freddie Mac i Fannie Mae, bo mają sporo pieniędzy. Także tutaj no wiadomo, obie te firmy, i Freddie Mac, i Fannie Mae, przygotowują się do pójścia publicznie na giełdę, dlatego że one były kiedyś prywatne, były kiedyś niezależne, ale no, pan były prezydent Obama upaństwowił je. Także w tej chwili Donald Trump postanowił je dać z powrotem na rynek i pozwolić wolnemu rynkowi regulować. Zwykle jest to dużo lepiej, niż kiedy rząd reguluje. A praktycznie mamy informację na temat trade, deficytu handlowego, który jest dużo, dużo mniejszy, niż się spodziewano, i to wszystko dzięki taryfom. Także no, wszystko w rękach Sądu Najwyższego, bo jeżeli zatwierdzą, że powiedzmy taryfy są nielegalne, no to przynajmniej na chwilę będzie zamieszanie. To nie będzie jeszcze koniec świata, dlatego że wtedy wszystko wróci do Kongresu i do Senatu i Kongres i Senat muszą ustalić nowe prawo. W tej chwili Sąd Najwyższy ma zdecydować, czy te działania Donalda Trumpa są zgodne z konstytucją, zgodne z aktualnie obowiązującym prawem. No, podobno ma być na pozytywnie, ale nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Proszę Państwa, dla porządku 10-letnia nota w tej chwili na poziomie 4,17, 4,175, dwuletnia nota w okolicach 3,52, a Dolar indeks 99,08, złoto na poziomie 4511, bitcoin 91 294, ropa naftowa podskoczyła do góry prawie 1,5 dolara, bo to wszystko jest prawdopodobnie spowodowane sytuacją w Iranie. Tam są olbrzymie rozruchy i no, być może, że coś dobrego z tych rozruchów wyjdzie tym razem. W tej chwili są tam takie rozmowy wprost i nie wprost i praktycznie ten główny muła irański już praktycznie przygotowuje sobie drogę ucieczki do Rosji. Oby, niech jedzie, niech tam dadzą mu jakieś kondominium w okolicach Moskwy i niech tam dożywa, a może w Iranie zacznie się normalne życie, normalny spokój. Dow Jones 49 445, Nasdaq 23 512, S&P 6956, polska giełda minusowo 3 223, 3224, praktycznie 78 straty na WIG20, 119 961, 2464 straty warszawska giełda. A jeżeli chodzi o waluty, dolar 66,5 za euro, 156,95 jena za dolara, dolar 34 za funta brytyjskiego, 0,67 67 centów naszych za australijskiego dolara, dolar 39 kanadyjskich za naszego i 0,70 0,8 franka szwajcarskiego za dolara. U Czechów 20 koron 84 halerze, u Słowaków 25 koron 85 halerzy, w Polsce 3 zł i 61 groszy za dolara, u Węgrów 330,46 forinta i w Rosji 80 rubli i 80,5 rubla dokładnie. W Meksyku 17,98 pesos za dolara. Pożyczki hipoteczne praktycznie bez zmiany od wczoraj 6,38, 6, 6,25 na 30 lat, 15-letnie 5,8, 7,5, 5,75 w tych granicach. Także no, tak to jest i prawdopodobnie niewiele się zmieni do końca roku tego 26. Tak specjaliści twierdzą, że oprocentowania długoterminowe prawdopodobnie gdzieś tam będą krążyć wokoło 6%. Może spadną troszeczkę poniżej, ale nie ma co się spodziewać strasznie dużych skoków. To tyle liczb, proszę Państwa. No cóż, Kongres stoi przed no, bardzo aktywną działalnością w tym roku, dlatego że już teraz mamy Sprawę zatwierdzenia budżetu, która została odroczona do 30 stycznia. Co będzie, czy się dogadają, czy się nie dogadają. Prawdopodobnie się jakoś tam dogadają, bo demokraci dostali w zęby ostatnio, kiedy zamknęli rząd na 45 dni. No i niezbyt dobrze im wyszło. W tej chwili prawdopodobnie zobaczymy. Są negocjacje w dalszym ciągu. Kolejna rzecz, Obamacare. Wiadomo, że stary system, ten system, który był powiedzmy zmieniony na COVID i na ten czas po COVID-zie do końca zeszłego roku, został expired po prostu. I w tej chwili są olbrzymie zmiany. W tej chwili jest propozycja, była, już zostało w czwartek było głosowanie. Niestety 18 republikańskich kongresmenów poszło razem z demokratami. No, według mnie ześwinili się, dlatego że praktycznie to jest obraz, że dbają tylko o to, żeby być wybranym na następną kadencję, a nie o dobro tego kraju, o dobro większości ludzi. Kongres przegłosował przedłużenie na 3 lata. Nie znam szczegółów, nie wiem, czy były tam jakieś zmiany, jakieś dodatki. To dopiero się okaże. Jest szansa, że Senat nie zatwierdzi tego, bo w Senacie potrzeba 60 głosów, a tyle demokraci prawdopodobnie nie dadzą rady zgromadzić. No i wtedy jeszcze prezydent ma prawo weta. Także jeszcze jest daleko. Wiem już, że republikanie mają nowe propozycje, nowego planu emerytalnego, nowych zasad, powiedzmy, dopłat do naszych polis ubezpieczeniowych, ale to jeszcze nie było opublikowane. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie, proszę Państwa. Także, no cóż, będzie spora wojna w Kongresie i w Senacie. Jest sporo również nacisków na działania prezydenta w stosunku do Wenezueli. Oczywiście nie podoba się to demokratom absolutnie, w ogóle nazywają to zajęciem państwa. To nie było zajęcie państwa, to było po prostu zaaresztowanie międzynarodowego przestępcy, terrorysty, który praktycznie również działał na szkodę Stanów Zjednoczonych. Był skazany, zresztą był indictment, czyli było polecenie aresztowania. Nawet Joe Biden, powiedzmy, podwyższył, powiedzmy, nagrodę za głowę Maduro z 15 milionów do 25 milionów. No a teraz jak Donald Trump go aresztował, no to jest wielkie przestępstwo. No ale to są demokraci. Niestety. Proszę Państwa, no cóż, również jest duże parcie ze strony demokratów na temat Artificial Intelligence i na temat cryptocurrencies. Chcą to bardzo znowu wyregulować, nie pozwalają, żeby wolny rynek się tym zajął, a nie ma lepszej metody jak wolny rynek, bo skoro no, pani Elizabeth Warren ma decydować nad regulacją Artificial Intelligence, to, proszę Państwa, Gdzie my żyjemy? To już przecież jest ćwierć mózgowiec, który ma decydować o powiedzmy najwyższym, powiedzmy, poziomie, powiedzmy, inteligencji, o najwyższym poziomie technicznym. Także zostawmy to. Mam nadzieję, że to się jakoś rozpłynie powoli. Proszę Państwa, wiadomość dla tych, co szybko przesyłają jakieś towary ze wschodu na zachód, z zachodu na wschód. Wiadomo, że do tego służy kanał Panamski, no ale kanał Panamski ma swoje ograniczenia. Jak jest wysoka woda, to powiedzmy tam 2 do 4 dni na wschód, ale z kolei jeżeli jest niska woda, to czasami może być 2 i 3 tygodnie przepływ statku przez kanał Panamski. I tutaj z pomocą jest linia kolejowa w Meksyku, w południowym Meksyku, w poprzek Meksyku, linia kolejowa, która powiedzmy, co prawda jest to pojemność tej przewozów jest tylko 5% tego, co idzie przez kanał Panamski, no ale jest to duża pomoc, także jest to i urozmaicenie, i duża pomoc, proszę Państwa. A jeszcze jedna informacja dla tych wszystkich, którzy chcą poszukać dobrej inwestycji. Państwa, jest w tej chwili informacja, że takim największą bolączką w tej chwili, jeżeli chodzi o system energetyczny w Stanach Zjednoczonych, to są transformatory, proszę Państwa, transformatory, które są potrzebne do, wiadomo, ustawiania całego gridu, całej tej sieci. I w tej chwili jest zapotrzebowanie o 100% większe niż oferta na rynku. Także warto poszukać, kto produkuje transformatory i warto w te firmy zainwestować. Proszę Państwa, jeszcze jedna ciekawostka. Już prawdopodobnie niedługo nie będziemy musieli wyciągać, jak będziemy lecieć samolotem, nie będziemy musieli wyciągać komputerów, telefonów, takich elektronicznych rzeczy osobno z walizek do sprawdzenia, bo są już urządzenia takie CT scanners, które powiedzmy same sobie tam sprawdzają, czy wszystko jest w porządku. Także to jest fajna rzecz, proszę Państwa. No jeszcze jedna rzecz, że może już niedługo nie będzie tych ograniczeń, jeżeli chodzi o internet, kiedy będziemy lecieć samolotem. Na przykład United już się dogadał z Muskiem i wprowadza Starlink anteny, także będzie dostęp do internetu przez całą naszą podróż samolotami. Również British Airways, Air France, Canada WestJet, Virgin Atlantic, wszystkie już dogadały się praktycznie na temat nowego internetu. Proszę Państwa, to tyle takich szybkich informacji. Aha, jeszcze jedna, chcę przypomnieć, bo to jest takie, większość jak słyszę reklamy firm pożyczkowych, to mówią, o, my mamy najniższe oprocentowania, najwyższe oprocentowania, najlepsze oprocentowania. Proszę Państwa, są pewne mechanizmy, które warto w tej chwili zastosować. Można zastosować tak zwany buy down oprocentowania. Można kupić oprocentowanie o 2% w dół.
I w tej chwili praktycznie rzecz biorąc prawie średnia żywotność takiej pożyczki hipotecznej jest około 5 lat. Także jeżeli kupimy buy down, to prawdopodobnie za 5 lat i tak albo go ten dom sprzedamy, albo przefinansujemy. Także warto to wziąć pod uwagę, jeżeli ktoś potrzebuje dostać niską ratę w tej chwili, do US Financial może zawsze zadzwonić. To tyle. Proszę Państwa, no cóż, 25 rok się skończył i są różne opowieści na temat tego, co było, jak było. Proszę Państwa, wiadomo, że rynki prawie zawsze nas zaskakują. Stock market prawie zawsze nas zaskakuje, nie tylko stock market, wszystkie rynki finansowe. No i nie było to inaczej w 25 roku. I teraz tak, zacznijmy od tego, kto najlepiej się zachowywał na rynku. Oczywiście pierwsze miejsce zajęło złoto. Proszę Państwa, złoto nawet tam na powiedzmy 10 dni przed końcem roku było na plusie 70% za 25 rok, ale po ostatnie dni była wpadka, no i złoto zakończyło wynikiem 64%. No i wszyscy mają na oczach ten kolor złota, dźwięk, ale proszę Państwa, nie patrzymy na inne rzeczy. Są takie inne metale szlachetne, które, <laughs> proszę Państwa, nie wzbudzają takich emocji, ale na przykład srebro za zeszły rok zarobiło 140%. A my nie mówimy o srebrze, tylko chcemy złoto kupować. Ja wiem to po telefonach od klientów, proszę Państwa. Jeszcze raz przypominam, złoto to nie jest inwestycja. <laughs> Niemniej jednak jest to asset, który zajął pierwsze miejsce, jeżeli chodzi. Na drugim miejscu były stocki międzynarodowe. A firm znaczy z różnych innych krajów, za wyjątkiem Stanów Zjednoczonych. Międzynarodowe stocki i te indeksy, które bazowały na tym, zarobiły za 25 rok 33%. No, bardzo dobry, prawie dwukrotnie tego, co stocki Stanów Zjednoczonych. Na trzecim miejscu amerykański stock market, Invesco Nasdaq 100 QQQ zarobił za cały rok 25 20%. Z bonds, z obligacjami <laughs> było gorzej. Nie było tak całkowicie źle, ale było gorzej. Miały, można powiedzieć, pozytywne rezultaty za 25 rok. I tak, proszę Państwa, ten 20-letni Treasury Bond TLT zarobił 4,25, ale te takie średnio i krótkotrwałe, średnio i krótkoterminowe bonds zarobiły mniej niż 1%. Także no, nie były to wspaniałe rezultaty. No i prognozy na 26 rok niestety nie są najlepsze dla rynku obligacji. Commodities, czyli mówimy o wszystkich innych materiałach, za wyjątkiem tych metali szlachetnych. Zwrot na nich był 17%. Wszystkie takie Fundusze, które inwestują w energię, w system energetyczny, zarobiły tylko 6%. Bitcoin za 25 rok stracił, proszę Państwa, stracił 5%. No cóż, niestety no były rekordy, były spadki, upadki i to parokrotnie, ale za cały 25 rok Bitcoin stracił 5%. A kolejna rzecz, S&P 500, proszę Państwa, miał całkiem dobry rok, zarobił za 25 rok 17%, ale to jest ten S&P 500, który jest praktycznie bardzo mocno uwiązany w te technologiczne stocki i artificial intelligence. Jeżeli weźmiemy tak zwany equal weight S&P 500, S&P 500, to było to tylko 11%, czyli jak weźmiemy średnio według wielkości zarobki wszystkich tych kompanii, które są w tym indeksie. A kolejna rzecz, proszę Państwa, praktycznie rzecz biorąc, sektory, które zarobiły mniej niż 10%, to była materiałówka i tak zwane consumer discretionary i energia. Wszystkie, które były powyżej 20%, to były technologiczne stocki i komunikacyjne. Także tutaj no, były tam spore, niektóre miały nawet blisko 30 i więcej zysków. Także no cóż, proszę Państwa, jeszcze szybciutko chcę przypomnieć o jednej takiej formie, forma 5498, którą dostajemy zwykle na początku roku, ale to jest ta forma, która raportuje nam na temat naszego planu, jeżeli mamy konto IRA, na temat naszego konto IRA. Jaki jest stan, ile wybrane, ile wpłacone, czy to było konto tradycyjne, czy to było konto IRA. Warto nie wyrzucać tej formy, dlatego że ta forma bardzo często, szczególnie emerytom, jest potrzebna przy rozliczaniu podatków. Przypominam jeszcze, forma 5498. Niestety menadżerowie tych firm nie mają obowiązku wysłania tego w styczniu. Mają czas do 1 maja wysłać tą formę. Także my już dawno jesteśmy po podatkach, dopiero dostajemy formę. No ale tak jest ten system zbudowany. Także warto, przy okazji kiedyś opowiem, co w tej formie istnieje. Państwa, to tyle na dzisiaj. Zapraszam do US Financial 847 636 5500 847 665500 US Financial, oczywiście na internecie usflt.com, Facebook, meritum.us i YouTube. Do usłyszenia za tydzień.